Cześć, Paweł z Wino ze Smakiem. Dziś zabieram Was po raz kolejny już zresztą w krótką podróż do Portugalii, kraju, który ma nam do zaoferowania naprawdę wiele i to nie tylko pod kątem wina, nie tylko z punktu widzenia winiarskiego. Do Portugalii lubię wracać za każdym razem. Byłem już tam kilkukrotnie i mam nadzieję, że w niedługim czasie uda mi się zorganizować tam kolejną podróż, bo wbrew pozorom w tym kraju jest naprawdę sporo do odkrycia. Portugalia kojarzy nam się przede wszystkim z wypoczynkiem, słońcem, z wakacjami, z podróżami, z fado, z oceanem. To taki kraniec kontynentalnej Europy. Portugalia też znakomita kuchnia. No i przede wszystkim świetne wina. Zapewne wielu z Was kojarzy Portugalię ze wzmacnianym Porto, jednym z najwspanialszych win deserowych tego świata, ale o Porto innym razem, ponieważ temu winu należy się <laughs> oddzielny odcinek, a jeżeli jesteście zainteresowani bliżej Porto, to odsyłam Was na mój blog Wino ze Smakiem, bądź też do mojego e-booka i książki, które są dostępne w moim sklepie, a także, a także na Amazonie, gdzie, w której to książce piszę Wam o tym wyjątkowym winie, która to publikacja stanowi kompletny przewodnik po Porto wraz z moimi rekomendacjami, nie tylko dotyczącymi konkretnych butelek, konkretnych producentów, ale też miejsc, które odwiedziłem w samym Porto, jak i w magicznej Dolinie Douro, w którym, w której to Porto, Porto powstaje. O Porto innym razem, natomiast dzisiaj chciałbym Was zachęcić do eksploracji Portugalii pod kątem wina. Poza najsłynniejszym portugalskim trunkiem, jakim jest wspomniane Porto, ponieważ jak już mówiłem na wstępie, Portugalia absolutnie ma nam mnóstwo do zaoferowania, jeżeli chodzi o wina i niczym nie odbiega od innych krajów winiarskich, bardziej słynniejszych, bardziej słynniejszego sąsiada, jak choćby Hiszpania, czy, czy popularne Włochy, Francja i tak dalej. Portugalia to ogromna różnorodność odmian, setki lokalnych szczepów winorośli uprawianych tylko tutaj, różnorodność klimatyczna, różne terroir. Mimo że jest to kraj niewielki w stosunku do sąsiadującej Hiszpanii, Francji czy nawet Italii, to naprawdę w Portugalii znajdziemy wszystko, co, co jest nam niezbędne, aby w pełni docenić jakościowe, jakościowe wino, gdyż ten kraj naprawdę jest nam w stanie zaoferować doznania absolutnie na każdym poziomie, od takiego codziennego po, po wina i doświadczenia dla prawdziwych koneserów. Portugalia i jej regiony to ogromna mozaika i myślę, że każdy, każdy z Was znajdzie tutaj coś dla siebie, zarówno początkujący, jak i bardziej zaawansowany miłośnik wina. Sam piszę o Portugalii na blogu, w różnych publikacjach od jakiegoś czasu, odbyłem tam kilka podróży i wracam tam zawsze, jak już na początku Wam powiedziałem, z wielkim, z wielkim sentymentem i zawsze z uśmiechem dla ustach. A dzisiaj chciałbym Was po raz kolejny zachęcić do odkrywania Portugalii pod kątem wina, gdyż mam wrażenie, że jeszcze Portugalia nie do końca przebija się w świadomości takiego przeciętnego konsumenta, jeżeli chodzi o ten winiarski, winiarski świat. Owszem, pewnie tam wielu z Was miało okazję próbować portugalskich etykiet, ale być może w takim mniej jakościowym wydaniu, a warto jednak odrobinę zainteresować się tym tematem, gdyż Portugalia jest nam w stanie zaoferować świetną jakość naprawdę w relatywnie rozsądnych pieniądzach, porównując chociażby konkurencję z innych, z innych krajów. Przygotowałem dzisiaj dla Was taki króciutki przegląd kilku portugalskich regionów, kilka butelek z tego kraju, które ostatnio udało mi się poddać degustacji. Więc na pewno, więc zapewne wielu z Was kojarzy Portugalię z Vinho Verde. Tak, Vinho Verde, czyli północ Portugalii, region Minho, apelacja Vinho Verde, ojczyzna takich lekkich, aromatycznych, rześkich win o mineralnym, oceanicznym wręcz charakterze, idealnych na lato. Jednak Portugal, jednak samo Vinho Verde to nie tylko takie proste, nieskomplikowane wina, ale także jeżeli wiemy, gdzie szukać, wiemy, gdzie zwrócić naszą uwagę, Vinho Verde i region Minho jest nam naprawdę w stanie zaoferować także ambitne, złożone, poważne etykiety, które jakby troszeczkę zrywają z tym stereotypem tego regionu. Tutaj dzisiaj mam dla Was dwie etykiety, jeżeli chodzi o region Vinho Verde. Jeszcze raz proste, takie codzienne Vinho Verde od bardzo dobrego producenta Soalheiro. Etykieta na co dzień, chociaż oczywiście ten producent wypuszcza także znakomite, poważniejsze, złożone wina, które nawet są w stanie starzeć się przez wiele, przez wiele lat, czyli taka podstawowa, podstawowa etykieta. Natomiast druga propozycja, producent Sem Igual, znakomity producent, to już mój kolejny rocznik tego wina i to przykład Vinho Verde, które właśnie jest takim winem bardzo złożonym. Ma już kilka lat na karku, a mimo to, że jest to wino białe, idealnie znosi upływ czasu i jest naprawdę w znakomitej kondycji i jest to etykieta, która już naprawdę jest w stanie także zadowolić takie gusta, powiedzmy, bardziej wyrafinowanych koneserów. A więc Vinho Verde mm, kojarzymy przede wszystkim z takimi winami lekkimi, rześkimi, e, świeżymi, natomiast to także miejsce, gdzie powstają bardzo, bardzo ambitne, złożone, e, złożone biele, e, które, jak wspomniałem, e, zrywają z tym takim stereotypowym postrzeganiem tego regionu. Idąc dalej, trafiamy sobie do regionu Douro, o którym to już napisałem i opowiadałem Wam wielokrotnie. Douro majestatyczny region, chyba najpiękniejszy region Portugalii, jeden z najpiękniejszych winiarskich regionów na świecie. Tutaj znajdziemy przede wszystkim takie intensywne, wyraziste czerwienie. Mówię oczywiście o winach wytrawnych, bo Douro to także ojczyzna słynnego Porto, ale o Porto innym razem. Więc jeżeli szukacie znakomitych wytrawnych czerwonych win, to Douro jak najbardziej jest tym portugalskim regionem, gdzie należy się, należy się skierować. Oczywiście powstają tam także świetne wina białe, ale dzisiaj mam coś czerwieni, jedna etykieta taka solidna rezerwa. Czerwone Douro od rodziny Symington, czyli takiego dużego gracza na rynku, małe imperium rodziny Symingtonów, które skupia w swoich rękach kilka świetnych marek. Tutaj właśnie czerwony Altano z jednej z ich posiadłości i winiarni. Wina naprawdę solidne i świetny wybór na, na co dzień. Druga etykieta, którą też ostatnio miałem okazję degustować, może mniej znany producent, marka Piano, też bardzo ciekawe, przyjemne, przyjemne czerwone Douro, które również można sobie wziąć pod, pod uwagę. Idąc dalej, jeśli chodzi o regiony portugalskie, na południe od Douro, niedaleko Douro znajduje się region, region Dão, który słynie z takich eleganckich, mineralnych przede wszystkim czerwieni. To taki kompromis między lekkim a takim mocarnym stylem, więc miłośnicy takiej elegancji w Dão powinni sobie odnaleźć styl, który właśnie będzie mi odpowiadał. Tutaj znakomita Touriga Nacional, Grande Reserva od producenta Quinta dos Penasais, świetny producent moim zdaniem, miałem okazję degustować w zasadzie jego całe portfolio i też e, mogę Wam szczerze polecić etykiety właśnie, e, właśnie tej, e, tej marki. E, Portugalia to też region Tejo, znajdujący się w stosunkowo niedalekiej odległości od Lizbony.
Tutaj mam przed sobą, jeżeli chodzi o Tejo, producenta Quinta do Casal Branco, wino z linii Falcoaria. Również znakomite, znakomite etykiety, solidne Tejo, świetnie wycenione, więc jeżeli szukacie też win bądź traficie na tego producenta z tego regionu, jak najbardziej też warto się nim zainteresować. Ogromnym regionem Portugalii jest także Alentejo. Tutaj jest to też miejsce, gdzie można zacząć w ogóle swoją przygodę z portugalskimi winami. Wiele takich miękkich, pijalnych, aksamitnych, soczystych czerwieni rodzi się właśnie w Alentejo, choć nie tylko czerwienie, ale również białe etykiety też udają się tutaj znakomicie. Jeżeli chodzi o czerwień, to mam przed sobą też tutaj dwie takie etykiety. Jedna od również rodziny Symington, wspomnianej przed chwilą, z ich posiadłości Quinta do Fonte Souto, to też naprawdę znakomita, znakomita winiarnia, jeżeli chodzi o region, o region Alentejo, którą warto się zainteresować. Druga fajna czerwień Quinta do Plansel od rodziny Lindemann o niemieckich, o niemieckich korzeniach. Warto również sobie na nią zwrócić uwagę, jeżeli kiedyś takie wina wpadną Wam w ręce. Też była okazja niedawno, po raz kolejny zresztą, degustować biel, jedną z bieli z Alentejo od znakomitego producenta, to już myślę taka klasa troszeczkę premium. Jeżeli chodzi o Alentejo, biała etykieta od Aldeia de Cima, świetna winiarnia w rękach rodziny Amorim, znanej rodzinie nie tylko w Portugalii, ale i poza jej granicami, do której też należy chociażby słynna posiadłość w Douro, Quinta Nova. Tutaj znakomita, znakomita biel rodem z Alentejo, więc jeżeli chcecie właśnie win takich troszeczkę klasy premium, chociaż nadal w znakomitej relacji jakości do ceny, to Aldeia de Cima jest, uważam, znakomitym, znakomitym wyborem. No i idąc jeszcze dalej na południe, do słonecznego Algarve, gdzie wielu spędza, spędza urlop. Tam również powstają wina, może mniej prestiżowe, wina bardziej takie powiedzmy lokalne, regionalne, chociaż jest im tam cztery apelacje, ale wina takie powiedzmy do codziennego, codziennego picia. I tutaj mam przed sobą win od producenta Herdade do Barranco Vale, naprawdę świetna jakość za kilka euro. Tutaj, jeżeli dobrze pamiętam, Castelao, czyli czerwona, czerwona odmiana portugalska. Quinta Herdade Vale do Barranco. Producent, który naprawdę też trzyma fajną, trzyma fajną jakość i również czy podczas wakacji, podczas waszych podróży na południe Portugalii można poszukać sobie jego winy. Myślę, że mogą dostarczyć zarówno te czerwone, jak i białe etykiety takich fajnych, fajnych emocji. O Portugalii można będę mówić naprawdę sporo, sporo też o niej pisałem na blogu, więc zachęcam Was do lektury. Jeżeli jesteście bliżej zainteresowani, polecam Wam także moje e-booki, książki o samym Douro, a także o słynnym winie Porto. A jeżeli macie oczywiście jakieś pytania, to zawsze zachęcam Was do ich, Was do zadawania po prostu mi tych pytań. Chętnie na nie odpowiem, chętnie doradzę, gdyż naprawdę skosztowałem sporo win z tego właśnie kraju. Byłem tam już kilkukrotnie i jak wspomniałem, zamierzam tam jeszcze, myślę, nieraz wrócić. Też chętnie się dowiem, jakie jest wasze ulubione wino z Portugalii. Może macie jakieś konkretne ulubione regiony, szczepy, czy, czy nawet konkretne butelki, więc dajcie znać w komentarzu. Podzielcie się, co sądzicie o portugalskich winach. Też chętnie, chętnie się tego od Was dowiem. Do zobaczenia w następnym odcinku.